Halo.
Siema.
Siema, dzwoniłeś?
Ty, bo oglądałem Shota, nie?
No.
I ty tam mówiłaś o cewce.
Mm, no.
O cewniku, o.
Mhm.
Wkręcali ci to, czy nie?
Nie, nie zgodziłam się.
Ej, a jak to w ogóle wygląda? Bo to ma jakiś taki kurwa gwint, czy, czy na chama kurwa wpychają do końca?
Nie wiem, stary, szczerze powiedziawszy, i jakby nie, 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 nie interesowała mnie za bardzo tego budowa. Nie chciałam, żeby tam mi ktoś majstrował i ten, także nie, nie.
Okej. Ale ty mówiłaś, że ci pieluchę założyli tako.
No, pieluchę mi założyli dziesięć sekund po tym, jak przyszłam na oddział, taką szeroką, wielką pieluchę jak dla dziada.
Ale ty sobie to zakładałeś, czy oni ci założyli?
Oni mi założyli.
To oni ci patrzyli tam na chuchu?
No, pielęgniarka tak. Kiedyś w szpitalu?
O kur... No. A co na przykład jak ja bym tam trafił, a na przykład...
A także leżałeś na oddziale albo coś.
Jeszcze raz?
A że tak na oddziale leżałeś czy coś.
Ja nie, czemu?
No to, no to się pytam właśnie, czy, czy byłeś kiedyś w szpitalu w sensie tak jako pacjent, nie?
A nie. Nie, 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 nie. Znaczy byłem w psychiatryku, ale tam kurwa w biały kaftan yellow, nie?
No to generalnie to się... No ale to generalnie się dzielą ludzie na y, jakby chodzących i niechodzących. Jak jesteś chodzący, to nie dostajesz ani pielucha, ani cewnika, ani niczego takiego, tylko po prostu sam idziesz skorzystać z łazienki, prawda?
No.
Ale w momencie, kiedy jesteś schorowany na tyle, że jesteś niechodzący, no to albo dostajesz cewnik, albo masz pieluchę, albo basen.
No. Basen?
Y, kaczuszkę?
Basen, kurwa, co tam, streamy można robić?
Nie, no y, k- basen taki szpitalny to jest takie... Mm,
No.
taki plastikowy zbiornik, który ci ktoś podkłada pod tyłek i możesz się wysikać.
A, coś jak butelka dla streamera, tak?
Tak, dokładnie, no. Tylko w pozycji leżącej możesz się załatwić.
A to czemu do butelki nie? Przecież to grawitacja. Tylko musisz w ten otwór trafić.
Mm, widać, preferują inne opcje, no.
Aha, aha. A, bo jak na przykład, yy, że tak, że tak powiem, sytuacja pieroga tego wymaga, to nie mają grubsze takie cewniki?
Nie zrozumiałam, przepraszam. Jeszcze raz.
No bo, no bo jest taki cewnik, nie?
Sytuacja pieroga tego wymaga?
I to jakby jest taka rurka i tam, yy, że tak robisz Nokia Connecting People. A, ale jak wiesz, ale różne rzeczy się dzieją, nie? Że tak powiem.
Mm, no.
Wiesz, na przykład yy, tak zwane to skomplikowane, czy muszę się wyszaleć i wiesz, jak na przykład ktoś przychodzi, który musiał się wyszaleć przez jakiś czas, to, to mają jakieś te grubsze, żeby nie było luzu?
Ale chodzi ci o kupę?
Nie.
To ja nie rozumiem.
A w sumie jest cewnik do kupy?
Nie, no właśnie wtedy masz pieluchę. W komplecie idzie z cewnikiem.
To masz cewnik i pieluchę?
Ta.
To nie lepiej mieć już kurwa samej pieluchy? Na chuj ten cewnik?
A kurwa, wysikałbyś się w pieluchę?
A kurwa zesrałabyś się w pieluchę?
No nie też, no. To generalnie jest... Pójście za potrzebą w szpitalu jest generalnie w chuj trudne, bym powiedziała, jeżeli jesteś osobą niechodzącą.
No dobra, to co tak jedziesz kur... i walisz kloca kurwa pod siebie?
No ta.
Lol. Ej, ty po, po, co?
I przychodzi pielęgniarka i jak nie zrobiłeś kupy, to jeszcze się na ciebie wydrze.
A co ją to kurwa interesuje?
No bo muszą pilnować, żebyś się regularnie wypróżniał.
Przecież to ja bym kurwa zdjął tą, pie, zdjął tą pieluchę kurwa i zasrał kaloryfer tylko po to, żeby ją wkurwić. <laughs> Jakby ktoś na mnie krzyczał, że kupy nie zrobiłem.
No, mógłbyś, mógłbyś próbować, ale właśnie o to chodzi, że masz pieluchę, bo nie jesteś w stanie się ruszyć nigdzie. Jakbyś był w stanie się ruszyć, to byś <laughs> nie potrzebował pieluchy.
To ty nie chodziłaś przez jakiś czas?
Czaj. Po udarze masz tak, że nie możesz się ruszyć przez dwadzieścia cztery godziny.
Ty nie możesz.
Nie możesz.
Ale nie możesz, bo faktycznie nie możesz, czy nie możesz, bo ci zakazują?
Nie możesz, bo goi ci się rana w mózgu i jak zaczniesz się ruszać i te nerwy jakby tam uaktywniać, to
Czyli nie możesz, bo, czyli nie możesz, bo kurwa, bo ci zabraniają.
nie możesz, bo sobie zrobisz krzywdę. O.
No tak, ale jakby lokomotorycznie jesteś w stanie to wykonać.
I pół na pół bym powiedziała, też nie do końca. W sensie jest to utrudnione.
No ale dobra, no to kurwa też nie musisz podróżować po szpitalu, ale walnąć kloca kurwa w kaloryfer to da radę. Jakby jest to ryzyko, ale świadome ryzyko w takim razie.
I, I tak byś nie dał rady, bo przez pierwsze dwadzieścia cztery godziny, przynajmniej ja tak byłam, byłam na sali monitorowanej, czyli na sali, na której przez dwadzieścia cztery godziny ktoś siedzi i na ciebie patrzy.
No dobra, no ale jakby się darł, to ja bym kurwa przy nim nawet walnął w kaloryfer.
Tam nie ma kaloryferów chyba nawet. Nie widziałam kaloryfera.
No to nie wiem kurwa, to sąsiadowi bym kurwa <laughs> nasrał pod czapkę czy coś, to wiesz, to kurwa, no nie wiem, no.
No czaj, on by nawet się pewnie nie, nie, nie obruszył ani nic, bo ludzie po udarze to raczej nie mówią najczęściej.
Tak, tam by le- leżał taki korki thatcher, nie?
Ta, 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 no.
No.
Kurwa ty, pojebane w chuj. A jak się czujesz? Wraca ci coś już?
Dobrze. Yy, lepszy mam dzień dzisiaj, lepiej ruszam ręką i nogą, także jest git.
Ja pierdolę, ty, to jest jakbyś do babki, kurwa, z tym, z Parkinsonem przyszła. Czy tam z Alzheimerem, kurwa. Jak ma lepszy dzień, to cię kojarzy, jak nie, to nie. O kurwa, ty.
Ja generalnie już czuję się zdziedziała, muszę ciśnienie mierzyć rano i wieczorem i pozapisywać, także
Ja pierdolę. A czego nie możesz robić? Jakaś kawusia, mięso, coś? Czego nie możesz?
yy, nie mogę yy, brać narkotyków, pić alkoholu, jeść czerwonego mięsa.
Czy ogólnie wszystko, co lubisz?
Yy, <laughs> no, tak, dokładnie. Yy, czerwonego mięsa nie mogę, bo jestem na tak zwanej diecie śródziemnomorskiej, na obniżenie cholesterolu.
A co, ty masz wysoki cholesterol?
Yy, no jak, podobno jak na osobę po udarze mam dosyć wysoki, więc muszę, muszę zbijać dietą.
Okej, okej. No to masz zasyfiony organizm, no w takim razie.
Nie, nie, nie. Jakby, gdybym była normalną osobą bez udaru, to miałabym zajebisty, idealny cholesterol, nie? Czyli praktycznie nijaki.
Aha, normy, normy, no, normy spierdalają, tak? W, w dół bardzo.
Tak, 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 no.
Okej. Okej, czyli co, rybka, ryż, yy, tego typu rzeczy.
Więc jakby dla osoby po udarze już mam tak, kuskus, ryba, dzisiaj jadłam łososia, więc takie ten.
Ej, to, a to zajebiście. Tak szczerze, to jesteś mega kochana.
Czemu?
No bo specjalnie zrobiłaś sobie udar, żeby Remek mógł iść polować na swoich wędkowaniach, na, żeby ci jedzenie przynosić. To jest akurat w porządku.
Tak, poszedł, poszedł, poszedł polować do supermarketu na tego łososia, no.
A to wiesz, to, to że ty się postarałaś, a on ma wyjebane, to jest jakby osobna para kaloszy.
Mhm. No tak, tak.
No tak.
No, ale tak to na razie sobie tuptam powolutku, fizjoterapię mam, rehabilitację taką powolutku co robię.
I jak ci idzie?
No, to spoko, tylko bardzo szybko się męczę na razie.
A walisz w chuja na rehabilitacji, czy nie?
Co?
Czy walisz w chuja na rehabilitacji?
Nie, bo na razie miałam tylko dwie fizjoterapie, a na rehabilitację muszę się zapisać jeszcze na N F Z. Na razie robię takie ćwiczenia od fizjoterapeuty.
Jak na N F Z? Kurwa, ty, jakby... Zapłać co za to, stary, nie, nie ten.
Stary, ja se zapłacę, ale i tak muszę, jakby mam skierowanie.
Na N F Z to ci, to ci, to ci kurwa przyniesie ten dwa hantle i se powie, i se powie, że wróci za godzinę, kurwa, jakby.
Ale tego nie wiem, ja nigdy nie byłam, więc chcę zobaczyć, a mam skierowania pilne, więc jakby zobaczymy, na kiedy mi dadzą termin.
No wiesz, no ja byłem kiedyś na N F Z, yy, bo ten, bo miałem rozbitą głowę, to chłop przyniósł igłę, kurwa, nitkę i powiedział, żebym se poradził, no. Wiesz, na N F Z nie jest kolorowo.
No, byłam w szpitalu, to też jest na N F Z, tak jakby, więc jakby żyłam tam.
Nie mówię, że kurwa
Widziałem jedzenie, jakie ci dawali, kurwa. Jakaś zaschnięta mortadela, kurwa, i, i chleb, kurwa, z, z pomocy, kurwa, dla powodzian.
Dlatego tym bardziej, dlatego tym bardziej doceniałam, jak Remo codziennie gotował dla mnie, przynosił mi obiady, y, kanapeczki.
Przecież on gotował na pyszne kropka p l pewnie.
Nie, nie, nie. Gotował normalnie mi obiadki i no nie powinnam.
A możesz palić? A palisz?
Może.
Mhm. Mhm.
A ty powinieneś palić?
Tak.
Tak?
No.
Z taką tą, y, co ty masz tu, tu w gardle, co to się nazywa, zapomniałam.
Kutas.
Ach, masz kutasa w gardle? Zajebiście, dobrze wiedzieć. To wyjmij, bo chcę z tobą porozmawiać.
Już.
Okej. Co, co, co to się nazywa? Co masz zepsute, ty?
Ja?
Nie tchawica, nie trzustka.
Mózg. Mózg.
E, no to, to na pewno, ale to, to takie hormony, co wydziela w dużej ilości. Tarczyca, tarczyca, tarczyca. O. E, przy zepsutej tarczycy też nie powinieneś pewnie palić i pić alkoholu i yy, jeść niezdrowych rzeczy i tak dalej.
Kutas. No i co?
No i gówno, no i to robisz, no i ja cię nie wypominam, a ty jesteś hipokrytą, że mi wypominasz.
Dobra, możemy zagrać orację jeden na jeden udyrami.
<laughs> Dobra, dawaj.
Tak?
No.
To zapraszam na TeamSpeak.
Nie, jaki kurwa TeamSpeak. Jestem boomer, ale bez przesady.
To ci się uwa...
Albo Discord, albo Discord, albo wcale.
A przecież ty masz TeamSpeaka.
Nie mam zainst-, robiłam ten... P, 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 y, co?
No, wiem co.
Format. O, format robiłam.
Format. Dobra, masz tutaj Discorda, to jest sekretny Discord. Tam się widzimy.
A już nie byłam na sekretnym Discordzie, jak y,
A, jak dostałeś udyru. No.
udyru dostałam, no. Dobra, to idę.
Dobra, to cześć. Dobra. Dobra, widzowie, kurwa, nigdy w życiu nie miałem udyra.